Wybory samorządowe dwa tysiące dwudziestego czwartego, które odbyły się siódmego kwietnia, wyłoniły nowy skład Rady Miejskiej w Krośnie Odrzańskim. Mieszkańcy w głosowaniu wybrali swoich radnych. Już przed wyborami było wiadomo, że głosowanie na radnych nie odbędzie się w czterech z piętnastu okręgów. Przyczyna była prosta, kandydaci z okręgów numer dwa, trzy, pięć i osiem nie mieli kontrkandydatów.
W czterech okręgach nie będzie przeprowadzone głosowanie, ponieważ zarejestrowano liczbę radnych zgodną z liczbą mandatów. Innymi słowy, na jedno miejsce zarejestrowano tylko jednego kandydata. Wobec tego zgodnie z obwieszczeniem Miejskiej Komisji Wyborczej takiego kandydata uznaje się za wybranego w wyborach.
W ten sposób mandaty radnych uzyskali Katarzyna Kula, Krystian Forster, Radosław Sujak i Tomasz Browarczyk. Cała czwórka wspomnianych kandydatów startowała z Komitetu Wyborczego Wyborców Grzegorz Garczyński. W pozostałych jedenastu okręgach wyborczych odbyły się głosowania, w których rywalizowało dwóch lub trzech kandydatów. Ogółem na piętnastu radnych Rady Miejskiej w nowej Radzie zasiądzie trzynastu radnych K W W Grzegorz Garczyński, jeden radny Komitetu Wyborczego Wyborców Komitet Obywatelski Trzecia Droga Lubuskie i jeden z Komitetu Wyborczego Wyborców Paweł Szymczak. Na grafice prezentujemy skład nowej Rady Miejskiej w Krośnie Odrzańskim. Kolejne okręgi, kolejne nazwiska i jaki komitet wyborczy. Artur Kozakiewicz, Katarzyna Kula, Krystian Forster, Dorota Kwapisiewicz, Radosław Sujak, Maciej Piwko, Marek Górski, Tomasz Browarczyk, Bartosz Zaborowicz, Piotr Garczyński, Adrian Ścisły, Grażyna Myśliwiec, Krzysztof Konarski, Paweł Szymczak i Mirosław Andrzejewski.